Witajcie kochani w ten piękny i słoneczny dzień. Z tej strony Tata, a wy oglądacie kanał Ma i Gra. Dzisiaj szybki filmik, ponieważ mam do ogłoszenia fajną rzecz. Czy macie sklep Empik blisko siebie? Bo jeżeli tak, to ta wiadomość bardzo Wam się przyda. W Empiku nie wiem od kiedy, ale skorzystałem z niej w zeszłym tygodniu. Jest promocja polegająca na tym, że jeżeli wydacie dwadzieścia pięć złotych na produkty Panini, czyli na przykład kupicie sobie taką puchę, to dostajecie jedną paczkę premium gratis. I to jest paczka premium, przynajmniej tak mi powiedzieli w Empiku. Jak dla mnie nie różni się niczym innym od zwykłych paczek za cztery pięćdziesiąt. No ale skoro to jest premium, to sobie położymy ją tutaj, zobaczymy, co się z niej urodzi. A my w tym czasie otworzymy sobie puchę FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć Adrenaliny dwa tysiące dwadzieścia X L. Dobra, to otwieramy. Pucha otwarta. Znaczy jeszcze nie otwarta, teraz już otwarta. To jest kod na kartę premium. I premium jest... Ej, to jest ten sam ziomek. Ale lipa. Otworzyłem do tej pory jedną puchę. Teraz drugą i już powtórka. Żal. Dobra. I mamy pucha pusta. Mamy pięć, a tu jest pięć paczek, patrzcie. No to mamy dwie takie, dwie z lewym, jedna z Newmanem. Dobra, to sobie otworzymy. Lecimy z pierwszą. Nie ma co się bawić. Kod jakiejś tam losowej karty i jedziemy. Cyk. Bernardo Silva z Manchester City. Olympique Lyon, mamy Maxwella Corneta. Następnie Barcelona i Clement Lenglet. Kolejno znowu, oj, kamera. Kolejno znowu Felipe Melo z Palmeiras. Ale dziary, ale fajną fotę zrobili. Dalej Inter Mediolan i mamy Danilo D'Ambrosio. Dalej lecimy. Pierwsza karta fan na dziś. Victor Luis, Brazylijczyk z Palmeiras. Jest w tym zespole od dwa tysiące trzynastego roku. Fajna ciekawostka, fajna karta. Normalny zawodnik. Odłożymy go sobie tu. Kolejna paka. I w tej paczce mamy Suat Serdar z Schalke zero cztery. Następnie z Manchester United Marcus Rashford. Następnie Manchester City Riyad Mahrez. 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 Schalke zero cztery i Guido Burgstaller. Burgstaller. O, karta fan z Buffonem, który siedzi w Juventusie. Ja już nie wiem ile lat, ale odkąd po prostu pamiętam, on cały czas tam jest.
I naszą, o, naszym power-upem, zielonym power-upem jest Memphis, Memphis Depay z Olympique Lyon. dwadzieścia osiem goli i asyst. Ładny zawodnik. Bardzo fajna karta. Taka zielona. No, może być. Dobra, kolegę tu. Dalej lecimy. Jakiś tam kod. Kolejny kod, kolejny kod, kolejny kod to jest ta paczka. Poprzednie kody. Wpisywać, korzystać, brać. A w tej paczce mamy Mata z Manchester United, Virgil van Dijk z Liverpoolu, troszkę dalej może, Intermedional i Matias Vecino. Następnie Liverpool i Roberto Firmino. Naszym fanem jest Julian Alvarez z Argentyny. O, Alvarez to tam wszystkie wasze koleżanki pewnie lubią tego Al, Al, Alvarez? Al, tego, co tam śpiewa. Jakiś Al coś tam. I, u, i naszą ostatnią kartą jest Wojciech Szczęsny. No, spoko power up. On jest w Juventusie teraz. To ja nie jestem na bieżąco. Ale dobrze wiedzieć, że w mojej ulubionej lidze jest jakiś Polak. Tu go sobie postawimy. Dalej lecimy. I w tej paczce mamy Manuel Akanji z yy, Leverkusen. Dalej Stefan de Vrij, Intermedional. Sprawdzałem tę drużynę. Zapomniałem, jak się nazywa. Musicie mi wybaczyć. Thomas Lemar. Wow. O, teraz Wojciech Szczęsny w wersji normalnej. Można go spower-upować. Następnie Rodri z Manchester City. Karta fan. Trzy gole. Trzy. U, u, hu, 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 hu. Cristiano Ronaldo. UEFA Nation League Winner. Jest to karta typu Gold. Cristiano Ronaldo. No to pewnie będziecie się cieszyć, bo ta karta jeszcze bierze udział w październikowym losowaniu nagród. Czy ona pewnie długo u mnie nie posiedzi? Ale to już wasza decyzja. Przypominam wam, w tym miesiącu są do wygrania trzy dowolne karty pod warunkiem, że subskrybujecie kanał i w dowolnym odcinku zostawicie lajka i komentarz. Jeżeli w tym odcinku zostawicie lajka i komentarz, możecie brać też karty z poprzednich odcinków. To się nie wyklucza. Tylko musicie dać znać, że chcecie coś wygrać. Ostatnia paczka z puszki.
Sobie kod zrobimy, jeden kod, drugi kod, trzeci kod, czwarty kod, piąty i szósty. I lecimy. N'Golo Kante z Chelsea, następnie Phil Jones z Manchester United, jego kolega Rashford z tej samej drużyny, Memphis Depay z Olympique Lyons. Uuu, logo F C Barcelony, bardzo ładne, już raz je trafiliśmy, ale bardzo mi się podoba. No to liczę, że zostanie mi po tym miesiącu ta karta i nikt jej nie wygra, nie wybierze. A nawet jak wybierze, to jedną, nie dwie. Wow, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem. I naszą ostatnią kartą jest Multipla. Jej, Multipla. Bernat i Moinier z, z Lyon, nie, tfu, Paris coś tam. Francuska drużyna po Paryż, nie? No wiadomo, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dobra, odłożymy cię przed Cristiano, a co? Ha, niech, niech myślą, że Cristiano nie jest zawsze pierwszy. Dobra, teraz grande finale. Paczka premium. Tylko czy, czy ta paczka czymś się różni? Powiem wam, że niespecjalnie, bo wygląda jak normalna paczka. Ma kod kreskowy. Z tyłu jest napisane to samo, co w pozostałych innych. Ale jak widziałem, pan w Empiku wyjmował tą paczkę z takiego specjalnego kartonu, gdzie było napisane, że są to paczki premium. Zobaczymy, czy karty w środku też będą premium. O, już widzę, że odwrócone jest nawet. A to, a to zostawmy, to, to nie będziemy układać. Zobaczymy, co tutaj jest. Bayern Leverkusen, tak? B V B Achraf Hakimi. Oj, oj, oj. I tu jest kod na niego. Dalej. Lucas Lima z Palmeiras. I tu jest kod na niego. Widzicie kod na jakiegoś zawodnika, ale to go zaraz pokażę. Znowu widzicie kod, to go zaraz pokażę. Dalej mamy Danilo D'Ambrosio z Inter Mediolan i Freda z Manchester United. Kody na jednego i drugiego. To by było, jeśli chodzi o zwykłe karty. A teraz te inne. Logo Napoli jest naszym fanem, czyli to, to Entos Napoli. Kurde, jestem pewien, że jeszcze z dziesięć lat temu mieli zupełnie inne logo. Zupełnie inne. Ale fajnie. Wreszcie się nauczyłem, czym jest ta drużyna, czyli Napoli. A naszą ostatnią kartą jest Brazylijczyk Firmino, który jest też goldem. No to dzisiaj trafiliśmy całkiem spoko karty. I z tej premium paczki też całkiem dobrze. Czyli co? Te premium paczki to może są tak naprawdę zwykłe paczki, tylko posiadające większą szansę na dobre karty. Dobra, zróbmy teraz krótkie podsumowanie. Tak więc w dzisiejszym odcinku w naszych paczkach mieliśmy naszą kartę limitowaną z Jimmy Durmazem, Buffon z Juventusu jako fan, Alvarez jako fan, Rodri jako fan, Victor, Victor Luis jako fan, logo Napoli jako fan, logo Barcelony jako fan, Power Up z Depayem, Power Up ze Szczęsnym, karta Gold z Firmino, karta Gold z Cristiano Ronaldo i ostatnia karta to Multipla z Bernadetem, z Bernatem i Meunielem. Czy jak to tam się czyta? Dzięki kochani, że byliście ze mną w tym odcinku. Pamiętajcie o konkursie. Trzy dowolne karty do wygrania z dowolnego odcinka w miesiącu październik. A ja Was pozdrawiam, życzę miłego dnia. Cześć!